Witajcie w świecie klocków Marioinex! Pewnie się tego nie spodziewacie, ale w tym odcinku oddamy hołd jednemu z najpiękniejszych zawodów. A ja już się palę, żeby wam o tym opowiedzieć. Strażak. A gaszenie pożarów ma miejsce nie tylko w twojej pracy. Strażak to ta postać, która staje się wzorem do naśladowania i której najbliżej do superbohatera rodem z komiksów. A do komiksów z pewnością jeszcze wrócimy, także wiecie co robić. Jak zawsze w Marioinexie postaraliśmy się, aby ilość akcji ratunkowych była nieograniczona. Popatrzcie sami. Mini Waffle City, Remiza Strażacka i Mini Waffle City, Operacja Strażacka. A prawdziwi zapaleńcy doskonale wiedzą, że ta seria idealnie połączy się z innymi zestawami z serii City. A teraz sprawdźmy, kto dowodzi w dużej remizie strażackiej. W pełnej gotowości dwadzieścia cztery godziny na dobę. Strażak Barry, brygadier Arnold, kierowca wozu strażackiego Thomas, niezawodna dyspozytorka Mia. Nasza ekipa z głównej remizy jest w stałym kontakcie z mniejszą jednostką, w której za bezpieczeństwo odpowiada przekocór Mark. W moich oczach strażacy to ludzie, którzy zawsze robią to, co do nich należy. Bardzo to sobie cenię. No bo czy widzieliście kiedyś miasto, które funkcjonuje bez straży pożarnej? To wszystko na dzisiaj. Gaście pożary na dywanie w towarzystwie małych bohaterów, a te w pracy same się zgaszą.